Dzisiaj dowiesz się, jak wysłać potwierdzenie zawarcia umowy z abonentem po pomyślnej odpowiedzi od operatora dawcy oraz jak anulować proces przeniesienia numeru w przypadku, gdy na przykład abonent się rozmyślił. Zaczynamy od kliknięcia intuicyjnego przycisku Wymagana akcja. Otworzy się okno potwierdzania. Pamiętaj, aby potwierdzić w dniu roboczym poprzedzającym dzień wyznaczonego przeniesienia. Jeśli przeniesienie wyznaczone na poniedziałek, komunikat należy wysłać w piątek. W przypadku, gdy wyślesz nie w przeddzień przeniesienia numeru, nasze systemy postarają się wstrzymać komunikat i wysłać go w odpowiednim terminie wymaganym przez P L I C B D. Jest to ostatni wniosek w przypadku przeniesienia numeru lub numerów. Ostatecznie określiłeś datę przyjęcia numeru i moment aktywacji w swojej sieci. Jeśli jednak abonent rozmyślił się lub wprowadziłeś błędny wniosek, możesz go anulować w każdym momencie procesowania. W celu anulowania wniosku kliknij plus w pierwszej tabeli. Zobaczysz szczegóły wniosku i w ostatniej pozycji będziesz mógł wniosek anulować. Jednak tylko do momentu, gdy operator dawca potwierdzi wydanie numeru. Od tego momentu zarówno P L I C B D, jak i nasz system nie zezwoli na anulowanie wniosku. Jeśli jednak operator dawca nie wyrazi zgody na wydanie numeru, zobaczysz odrzucony wniosek po wyfiltrowaniu spraw na zamknięte i powód anulowania zobaczysz w tabeli opis.